Dzień dobry, witajcie. Dziś mam dla Was recenzję Marco Polo, nowej pancernikowej premki na dziewiątym tierze. Włoski, czterysta sześć milimetrów sapy, czyli obecnie największy kaliber w momencie nagrywania recenzji w grze. Niech Was nie zmyli znaczek okręt testowy, jest to już ostateczna wersja, mogę nagrywać recenzję, także to dziś czynię. Pokażę Wam co i jak warto to zdobyć, czy nie. Będzie dostępny za węgiel w momencie, który, gdzie to, w którym to nagrywam. Nie wiem jeszcze za ile dokładnie tego węgla będzie, także to jest jeszcze takie em, pytajnikowe. No, mam nadzieję, że będzie za tyle, ile do tej pory dziewiątki kosztowały. Mniej więcej dziewiątki kosztowały około dwieście trzydzieści tysięcy węgla bez kuponu, także mam nadzieję, że mniej więcej tyle będzie kosztował i tej mniej więcej cenie będę go oceniał, bo wiadomo, wszystko zależy jeszcze od ceny. No dobra, zaczniemy standardowo od parametrów, kapitana i tak dalej, później przejdziemy do gameplayu, a na końcu oczywiście plusy, minusy, standardowa recenzja. Nie przedłużam, zapraszam na parametry. A parametrowo prezentuje się następująco. Pamiętajcie, że to, co będę omawiał, to już jest z kapitanem, z modułami i tak dalej, i tak dalej. Rozmieszczenie pancerza trzydzieści dwa milimetry na poszyciu, sto trzydzieści pasa dziobowego. Tutaj mamy taki kawałek pokład pięćdziesiąt pięć milimetrów i to, na co warto zwrócić uwagę, to opancerzenie nadbudówek, bo one niby mają dziewiętnaście, ale zobaczcie, tu jest trochę trzydziestki, tutaj poszycie ma osiemdziesiąt milimetrów, tutaj wieże też mają sto pięćdziesiąt, tu jest jakieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, sto. Także mimo tego, że mamy tutaj tych dziewiętnastek, to dedeczki będą miały problem z zadawaniem, e, na mniejszych penetracjach tutaj obrażeń, bo tych nadbudówek za wiele nie ma tak naprawdę. No i oczywiście rufa trzydzieści dwa milimetry. Jeżeli chodzi o cytadelę, to ona jest tutaj całkiem ciekawie ułożona, bo mamy trzysta dwadzieścia, to jest pancerz pionowy tylni trzysta milimetrów, od frontu mamy też trzysta, trzysta na samej cytadeli i fajny układ jest już w samej cytadeli, bo zobaczcie, ona jest taka mm, pod takim stożkiem i powiedzcie mi, że całkiem trudno jest tutaj zebrać, bo te pociski bardzo często nawet nie docierają tutaj do samej tej, tej cytadeli, on jest bardzo niziutko, zobaczcie, praktycznie na poziomie wody jest naprawdę ciężko tutaj się strzelić, a jeżeli jesteśmy już blisko i strzelamy w ten sposób, to one bardzo często, nawet jak już się przebiją przez ten główny pancerz, to często rykoszetują w samym środku tutaj o to, o to, o ten kawałek pancerza, także to wcale nie jest takie hop siup wbić się w Marco Polo w cytadelę, chociaż to nie oznacza, że, że się nie da, bo oczywiście się da, jeżeli będziemy pokazywać cały czas burtę, to w końcu nam coś, coś tą cytadelę wbije. Żywotność sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sto i to jest taki mały minus tego okrętu, jeżeli chodzi o pulę H P, to nie powala, ale co nie zmienia faktu, że trochę wytrzymać potrafi. Obrona przeciwtorpedowa dwadzieścia siedem procent, artyleria to tak jak wspominałem czterysta sześć, trzy potrójne, dwie wieże z przodu, jedna z tyłu. Mamy tutaj długo przeładowania.
To już jest z modułem trzydzieści jeden sekundy, trzydzieści jeden i siedem sekundy. E, rozrzut dwieście trzydzieści pięć metrów, sporo. E, ro-, e, zdolność penetracji na P P kach, e, na P P O, przepraszam, to sto dwa milimetry aż. E, fajna penetracja. Obrażenia cztery, czternaście tysięcy sto, maksymalnie z P P ków trzynaście tysięcy pięćdziesiąt, zasięg maksymalny dziewiętnaście kilometrów, prędkość wylotowa obu pocisków osiemset trzydzieści sześć metrów, czyli nie jest źle, ale nie jest też jakoś super. Dodatkowa raczej nie ma sensu co wspominać, bo mimo tego, że teraz zasięgi dodatkowe są bardzo wyrównane, to ona ma bardzo kiepskie parametry i nawet nie ma sensu o nich wspominać, mimo tego, że jest tutaj jej parę sztuk. Obrona przeciwlotnicza siedemdziesiąt sześć punktów, max, to w zasadzie jest typowa włoska obrona, czyli krótki zasięg, duży burst, ma bardzo dobre obrażenia, ale na krótkim zasięgu tylko cztery i sześć kilometra, czyli szału wielkiego nie ma. Okręt, e, lotnia na pewno zrzuci to, co będzie dla nas miała, ale zostanie całkiem konkretnie poturbowana. Manewrowość, e, trzydzieści dwa węzły, osiemset sześćdziesiąt metrów promień skrętu i przestawianie steru szesnaście i siedem. Kamuflaż to wymaksowany trzynaście i dwa, z powietrza dziesięć i pięć i po wystrzale w dymie szesnaście i trzy. I ten pancernik dymu niestety nie posiada, ma tylko naprawkę oraz wymienne samolot zwiadowczy oraz myśliwiec. Jeżeli chodzi o moduły, to mamy tutaj pełne surwi plus przeładowanie dział głównych na samym końcu, bo tutaj jest to bardzo potrzebne, bo bez tego jest lipa. Na trzecim slocie modyfikacja systemów celowniczych, kamo, oczywiście wszystko pod, pod przeżywalność. Jeżeli chodzi o kapitana, e, to mam tutaj, jak dobrze pamiętam, tak, ja mam tutaj kapitana zrobionego z jastrzębim wzrokiem, ale ze względu na to, że planowane są zmiany, e, ewentualnie może tam nawet W G coś wspominało o usunięciu i nie wiadomo co za to będzie, jeżeli się zastanawiacie, to można iść pełne surwi, jeszcze wziąć sobie eksperta napraw doraźnych, żeby zwiększyć sobie przeżywalność, ewentualnie coś, e, coś, coś takiego. E, tak mniej więcej prezentuje się kapitan. Oczywiście adrenalinka, e, zmiana pocisków, wprawny ładowniczy jest bardzo ważny na tych, e, na włoskich ogólnie okrętach, jeżeli chodzi na wymianę, e, A P czy, czy sapy, to w każdym razie możemy sobie bez problemu te pociski zmienić na szybko. Tak się prezentuje Marco Polo na papierze, a teraz sprawdźmy, jak się, jak sobie radzi w bitwie. Najszybciej i najlepiej będzie go porównać do tak zwanej lepianki, czyli Lepanto dziewiątego tieru włoskiego pancernika, którzy co niektórzy już mieli okazję grać, mieli okazję zobaczyć. E, I to będzie chyba najsprawiedliwsze, bo ciężko będzie go porównać do innych, innych pancerników ze względu na właśnie na te sapy i tak dalej. I powiem wam szczerze, że Marco Polo grało mi się o wiele lepiej niż na, na drzewkowej dziewiątce. O wiele przyjemniej, te czterysta sześć milimetrów robi różnicę. E, czasami te sapy potrafią naprawdę przyłożyć. Tutaj między innymi też mm, na tych, mm, na włoskich pancernikach, gdzie ten kaliber tam trzysta osiemdziesiąt jeden bodajże milimetrów mamy, nawet te apeki jakoś tak bardzo z-, szału nie robią, a tutaj w razie czego możemy się na te apeki przełączyć, te czterysta sześć milimetrów potrafi, potrafi zrobić bardzo fajną robotę.
Całkiem przyjemną. Oczywiście też tam tymi sapami, jak potrafimy czasami zrobić też całkiem konkretnie, jak mamy jakiś miękki cel. Pamiętajcie, miękkie cele nie lubią, nie lubią sapów. Tutaj w tych bitwach, które pokazuję, czasami starałem się specjalnie na chama używać tych sapów, żebyście widzieli, jak one się w danych sytuacjach sprawują, żebyście nie musieli sami testować, tylko widzieli mniej więcej co i jak, ale też będzie kilka fajnych strzałów z apeków, oczywiście można jak najbardziej. Szkoda, że, znaczy szkoda, z jednej, z jednej, w sumie z jednej strony nie tak, bo się zaraz zaplątam, z jednej strony szkoda, ale z drugiej nie. Pamiętajcie, że duży kaliber S A P wchodzi w przebicie na wylot, jeżeli chodzi o dedeki. Z jednej strony właśnie mówię, że szkoda, bo fajnie by było zapakować dedekowi za fulla, ale z drugiej strony e, jestem graczem niszczycielowym, więc e, trochę by mnie to bolało i rozumiem, o co chodzi. E, dlatego sapy wchodzą jako przebicie na wylot od pewnego kalibru w górę. No to samo jest w sumie na włoskich pancernikach drzewkowych, także pamiętajcie o tym, e, bo inaczej, no w zasadzie to nic by z niszczyciela nie zostało, gdyby, gdyby ta zasada nie była, nie była włączona. Jeżeli chodzi o samą przeżywalność, to okręt naprawdę potrafi wytrzymać sporo mimo tej puli H P. E, mimo, jeszcze mimo tej puli H P to ma całkiem przyjemną naprawkę. Jak dobrze pamiętam, tam jest dwanaście tysięcy coś do naprawienia. Obawiałem się, jak zobaczyłem pulę, e, pulę H P-ków, że będzie jakaś mniejsza ta naprawka, ale nie jest źle. I naprawdę ten pancerz potrafi, ten pokład, e, zwłaszcza jeżeli chodzi o ostrzał z hajków, pokład plus te nadbudówki, które pokazywałem, potrafią naprawdę, naprawdę całkiem sporo wytrzymać. Mm, dlatego podoba mi się to, podoba mimo tego, że, e, mimo tego, że obecnie raczej e, meta nie sprzyja tankowaniu, raczej wszyscy uciekają, to ten okręt w razie czego potrafi całkiem sporo na siebie wciągnąć. Wiadomo, jeżeli się na nas przeciwników weźmie, to nieważne jak bardzo Herkulesem będziemy, to i tak nas poskładają. Na to trzeba uważać. No i zdecydowanym plusem, na który ja osobiście zwracam mocną uwagę, jest wygląd okrętu i ten okręt to ma, a ja po prostu zakochałem się w nim od pierwszej bitwy. Jak dla mnie wygląda naprawdę świetnie. Może to kamo można było <laughs> troszkę poprawić stałe, ale ogólnie sam, sam wygląd okrętu, te czterysta sześć, one są takie długie. Mm, dobra, bo się rozmarzę zaraz. Naprawdę okręt wygląda kosmicznie i mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Czy warto go brać za węgiel? To właśnie to jest ten, e, to jest pytanie, na które chciałem odpowiedzieć w tym materiale, ale nie jestem pewien, czy mi się uda. E, dlatego, że jest to okręt, który naprawdę może nie ma, nie robi takiego efektu wow, jak na przykład Jean Bart, czy, czy na przykład Musashi z jego czterysta sześćdziesiątkami, ale uważam, że warto go posiadać w porcie ze względu właśnie na te czterysta sześć milimetrowe sapy, bo czasami potrafią dać naprawdę sporo, sporo frajdy. Ja się nim całkiem przyjemnie bawiłem. Czy kupiłbym go sam za węgiel? Myślę, że tak. Myślę, że bym go kupił, bo mimo tego, że obecnie meta wygląda jak wygląda, to ten, to Marco Polo ma o wiele lepsze cel-, parametry celności względem drzewkowych włożków.
Dlatego to już jest dla mnie ogromny plus, że nawet jeżeli, nawet jeżeli będzie trzeba zawalczyć na daleko, to coś tymi pociskami postrzelamy. Kolejnym tak jakby różnicą właśnie to jest te parametry celności i to chciałbym zwrócić uwagę, ponieważ cała linia włoskich okrętów była tworzona pod bitwę na, w zasadzie walkę na blisko, ale trochę to W G nie wyszło. Znaczy był plan, ale jednak ten plan nie wypalił. Przynajmniej ja tak uważam. A Marco Polo już niekoniecznie. On nie jest, już nie był przewidywany, że tak powiem dokładnie pod bitwę na blisko, już jest przygotowany na taki bardziej średni dystans, niekoniecznie, niekoniecznie close, co nie znaczy, że, że się nie nadaje na close, bo oczywiście się nadaje. Te apeki potrafią naprawdę bardzo przyjemnie zaskoczyć, ale sami wiemy, jak obecnie wyglądają randomy. Dlatego, dlatego właśnie Marco Polo grało mi się o wiele, wiele przyjemniej niż drzewkową dziewiątką i dlatego osobiście polecam Marco Polo, żeby sobie go zdobyć. Naprawdę fajny pancernik. No i no nie wiem, ja cały czas patrzę na niego, to myślę, to jest, mm, o Jezu, jaki jest fajny, przyjemny. Jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, to tak jak wspomniałem w parametrach czterdzieści sześć kilometrów. Mamy tutaj fajny burst, fajne obrażenia wchodzą, samoloty pospadają, ale niestety nie będziemy w stanie jakoś się przynajmniej przed pierwszym zrzutem mega obronić, e, dlatego trzeba, e, trzeba się liczyć z tym, że poskładamy samoloty, ale dopiero po tym, jak już na pewno zbierzemy. Także jeżeli jesteśmy na ogryzku H P, w sumie wtedy pelotka też jest poobijana, to raczej, raczej się nie obronimy przed lotnią, ale ona sobie zapamięta wizytę nad naszym, nad naszym okrętem. Z manewrowością nie jest źle, co to przestawianie steru szesnaście i siedem to jest przynajmniej na tym tierze całkiem, całkiem niższy wynik, tutaj przynajmniej jak dobrze pamiętam, to Musashi ma coś około dziewiętnastu, no ale to jest jednak Musashi. Promień skrętu osiemset sześćdziesiąt metrów i prędkość maksymalna trzydzieści dwa węzły, są bardzo, bardzo przyjemne parametry. Kamo mogłoby być ciut, ciut lepsze, bo trzynaście i dwa kilometra na dziewiętnaście, w sumie na dziewiętnaście kilometrów zasięgu to nie jest źle, ale tak jakby tak dwanaście i dziewięć na przykład było, <laughs> to, to by było całkiem, całkiem przyjemnie. Jeżeli chodzi o takie, jeżeli chodzi o zarabianie, to pamiętajcie, że to jest jednak pancernik, pancerniki nie do końca nadają się na zarabianie. Jeżeli, mój drogi widzu, zastanawiasz się, jak działa ekonomia, to zapraszam na oddzielny materiał. Na kanale jest co i jak, tam jest materiał, który tłumaczy, jak najlepiej zarabiać, co robić w bitwie, żeby zarobić i expa, i kasy. No i niestety pancerniki się do tego za bardzo nie nadają. Oczywiście e, można zarobić pancernikiem, nie mówię nie, ale naszym głównym zadaniem na pancerniku jest bitwa z innymi pancernikami, tudzież krążownikami. A najwięcej zarabiamy na tym, co robimy dedeką, to tak w skrócie powiem. Tutaj te sapy, wiecie, no te sapy zabrają naprawdę fajne obrażenia, bo nawet jeżeli wejdzie przebicie na wylot D D K, no to te czternaście tysięcy ponad, to jest tysiąc czterysta dziesięć przebicie na wylot, to też jest, też jest coś, co zaboli D D K, to nie można powiedzieć, że nie. Zaboli oczywiście, a jeszcze jak wejdzie kilka pocisków, to już w ogóle. Dlatego no Zarabia ok, po prostu powiem, że ok. Nie jest jakoś bieda, nie, nie jest jakoś źle, ale nie, nie robi też jakoś mega, mega szału, ponieważ tutaj głównie skupiamy się na tych dużych celach, a wiemy, jak działa ekonomia, działa procentowo, a nie ilościowo. Możecie zrobić dwadzieścia tysięcy obrażeń na niszczycielu, a zrobić sto tysięcy na pancerniku, a kasa wyjdzie taka sama. Taka ciekawostka, odsyłam do materiału o ekonomii. No cóż, myślę, że powiedziałem to, co chciałem na temat Marco Polo. Zaraz sobie przejdziemy do plusów, minusów i omówimy jeszcze warto, nie warto. Myślę, że już odpowiedziałem, czy warto i osoby, które zastanawiały się, czy brać, to już, już zdecydowały. Plusiki, minusiki dzisiaj króciutko, bo nie ma ich za wiele. Minusy pula H P mogły być troszkę, troszkę lepiej. No i przeładowanie jak dla mnie. Czasami jak potrzeba tego szarpnięcia, to czekamy i czekamy i czekamy i czekamy. Co nie zmienia faktu, że plusem to są te czterysta, czterysta sześć milimetrowe sapy, gdy możemy czasami w miękki okręt zrobić mm, rzeź na pokładzie. Pancerz, opancerzenie, no i dla mnie plusem jest wygląd. W zasadzie to plusem można by takie pół plusa wrzucić ewentualnie, przynajmniej w moim przypadku. Co myślicie o Marco Polo? Dajcie znać. Ja osobiście polecam e, posiadać w porcie. Obecnie w sumie za węgiel za dużego wyboru nie mamy, jeżeli chodzi o wysokotierowe okręty. E, także fajnie, że Marco Polo wpada. Dajcie znać, kupicie, nie kupicie. Jak już kupicie, to dajcie znać, jak wam się gra, jakie są wasze odczucia. Zapraszam jak zawsze do komentarzy i oczywiście na inne materiały. Trzymajcie się, hejo, pa pa!